Moi drodzy, moje drogie, małe, e, mała informacja dla Was. Czekajcie, tylko ustawię sobie kamerkę odpowiednio. Momencik. O, w ten sposób. A nawet nie w ten, tylko w jeszcze trochę inny. Tylko że muszę uważać, bo to jest naprawdę, widzicie, to jest naprawdę kamera i ten aparat po zbóju fest. Po zbóju fest. Dajcie jeszcze chwilę. O, teraz powinno być ok. Słuchajcie, małe, mała informacja co do nowej serii na moim kanale. Mianowicie e, Wejście Smoka to są takie moje... E, no, trafiłem z tytułem, nie? Wejście Smoka akurat. Nie będzie tutaj nic z Bruce'em Lee, ani nic, nic takiego. Chociaż Bruce'a Lee e, podziwiam do dzisiejszego dnia za, za to, że był naprawdę naturalny w tym, co robi. Był naprawdę mistrzem e, w sztukach walki kung fu, ale dobra, nie, nie, nie teraz. Nie jest to żadna tam nawiązanie do tego nawet do, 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 do Bruce'a Lee, ani nic. Po prostu wejście smoka. W, w sumie, że wchodzę nie wiadomo kiedy, pojawiam się i znikam. Wiecie, jak to jest, kurde, w tym biznesie. Jestem akurat, słuchajcie, teraz w, w Liverpoolu. Musicie mi wierzyć na słowo. Film na razie się już nie, nie, nie kręci, bo na razie póki co nie ma co kręcić. Także jesteśmy w Liverpoolu. Jedziemy na Bottle, musimy zdać naczepę i pobrać następną przy sobocie. Przy sobocie to się naprawdę opłaca, słuchajcie, także e, nie dość, że no, patrzcie. I takie, takie akcje się będą dziać na tych filmach, ponieważ jesteście kręceni telefonem komórkowym. E, nie jesteście kręceni kamerą, ponieważ nie miałbym możliwości wysyłki tego filmu od razu na serwer. E, a tak mam możliwość wysyłki na serwer, jeszcze edytowania tego filmu, chociaż tego nie robię na razie póki co, bo to jest bez żadnych, e, żadnego intra, bez żadnego wejścia, nic, kompletnie nic, tylko taki świeży film nagrany, świeżo, tak jak, tak jak jadę na żywo praktycznie, bo dostajecie go za, za parę minut, kiedy ja go nagrywałem. E, także to jest wejście smoka numer dwa, powinno być numer jeden, ale to przestawimy, ponieważ e, zapomniałem powiedzieć coś na ten temat w ogóle przy pierwszym odcinku, bo nie planowałem, do tej pory zamieszczałem to na Facebooku, ale że nie wszyscy mają Facebooka i nie wszyscy z niego korzystają. A oprócz tego jeszcze e, niektórym pewnie przeszkadza, że e, mając nawet subskrypcję fanpage, jak ja to, jak to tam dziwnie ktoś nazwał, e, tak jak ja miał fanów, mam najwyżej gości, którzy mnie odwiedzają, e, ale fanpage się tak nazywa. E, no i niektórzy mogą sobie na przykład nie życzyć, żeby na przykład moje filmy pojawiały się im na stronie głównej, dlatego właśnie odejdziemy trochę od, od fanpage'a i wejdziemy na, na Facebooka. To tyle póki co na razie. Ja stoję na światełkach. Pokażę wam jeszcze. Stoję na światłach. No czekajcie, bo nie chcę się... A, moja ręka zasłaniała. Dobra. O.